Dziesięć osób, które trafiły do tego drugiego finału. Niezwykle wysoki poziom, poziom wyrównany, bardzo trudny przebieg prac finałowych. Burzliwe dyskusje jurorów, to oczywiście wcześniej, kiedy to jurorzy zdecydowali o dopuszczeniu tych dziesięciu kominków do głosowania internautów.
Ten dom ma taki klimat, taką czakrę, gdzie ludzie chętnie przebywają.
Takimi samymi promieniami grzeje słońce nasze.
Wystarczy podłożyć jałowcem. Niepowtarzalne smaki.
Jest to pradolina Wisły, więc jakby my po prostu mamy taki kominek w naszym klimacie.
Nawet w takich wnętrzach no, lekko stylizowanych, ale nie na starą chatę, a właśnie taki lekko stylizowanych piec wygląda przepięknie i nie tylko jest piękny, ale też spełnia tą funkcję, którą ma spełniać, czyli no to ciepło nam oddaje.
Są to najbardziej sprawne urządzenia na paliwo stałe.
To ciepło tego pieca emanuje na, na pozostałych członków rodziny i stwarza taką atmosferę rodzinną cieplejszą yy, i pozytywną.
Do następnego dnia jest ciepło, on oddaje to ciepło przez następne godziny.
Dla nas ten, ten ogień jest symbolem Chrystusa, który mówi: przyszedłem na ziemię, żeby zapalić ogień i chcę, żeby ten, ten ogień już płonął. I on tak naprawdę, Chrystus, który się wcielił, stał się jednym z nas Betlejem. Tak się nazywamy, często się odwołujemy do tego momentu, że pasterze trzymali straż przy swoich trzodach w nocy. No zapewne siedzieli przy ogniu.
Każdy płomień ognia jest tak naprawdę wolny. Ogień to wolność.
Więc gdyby nie ogień, gdzie byśmy byli, nie wiemy, proszę Państwa, na pewno nie bylibyśmy tutaj na Międzynarodowych Targach Poznańskich podczas drugiej już edycji wręczenia nagród, i to nie byle jakich nagród, w konkursie Mam Kominek, organizowanym przez wydawcę magazynu Kominek, kwartalnika branży kominkowej, firmę Media United. A ta nagroda główna, proszę Państwa, to jest Chevrolet Spark. I zapraszamy na scenę panią Violettę Szymańską.
Zapraszamy również wykonawcę zwycięskiego kominka. Pracownia Mozaiki Artystycznej Waldemar Miłek. Zapraszamy pana Waldemara. Pracownia Mozaiki Antycznej Waldemar Miłek. Pani Wioletta Szymańska, nagroda główna w drugim konkursie Mam Kominek, konkursie magazynu Kominek.
Jesteśmy w tym momencie, że stoi już kominek z tymi swoimi wewnętrznymi parametrami i urokliwością zewnętrzną. Zachwyca mnie, zachwyca moich znajomych, zachwyca tych, którzy go widzą, oglądają. No i otrzymuję taką wiadomość od mojego miłego pana Waldemara, że jest konkurs na najpiękniejszy kominek. I tak sobie myślę, że ten konkurs to jest właśnie na mój kominek, bo on dla mnie jest najpiękniejszy. I być może są inni, którzy takimi samymi emocjami i takimi samymi oczami spojrzą na ten kominek. I w tym momencie y, on zostaje zgłoszony.
Czyli jednak taki indywidualny, osobisty rys, nie wytwór pracy znanych designerów, którzy zaprojektują coś, no, można powiedzieć, doskonałego, ale to jest nie pani. Natomiast ten kominek jest doskonały, a do, na dodatek jest pani.
Za rzecz doskonałą my możemy uważać to, co dla nas jest doskonałe. To wcale nie znaczy, że to musi być dla wszystkich doskonałe. To są nasze indywidualne odczucia.
Czy sądzi pan, że taki kominek niejako, można powiedzieć, szyty na miarę, to jest przyszłość, że będzie na nie przybywało chętnych i rynek będzie się poszerzał, czy też jednak większość ludzi wybierze rozwiązania gotowe, standardowe, można by rzec, no takie, które się już przyjęły na rynku?
Kominek szyty na miarę to jest odpowiedź na zalewającą nas unifikację, na masową produkcję, na tą przysłowiową chińszczyznę, na to, że wszyscy mamy to samo i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj kominkiem szytym na miarę można się wyróżnić. Szczerze mówiąc, sprzedaje rzadkość, tak? Jest, według mnie na to będzie zapotrzebowanie. Dzisiaj jest to coś w rodzaju niszy, ale ludzie chcą się wyróżniać i chcą mieć coś tak naprawdę swojego. Te, te kominki, które, które wykonuję, nieskromnie powiem, są indywidualne.
A na ile dla pana y, Większą satysfakcję stanowi praca właśnie z takim inwestorem, który ma pomysły niebanalne, nie zawsze pomysły, można powiedzieć, realne. No, można powiedzieć tak, że bajka czy też baśń, ale to jest możliwe do wykonania, to jest możliwe do ziszczenia.
Nie tylko pani Wioletta, ale jeszcze inni klienci mówili na przykład do mnie tak, że panie Waldemarze, pan jest jedyny, który bez uśmieszku, ironii wysłuchał mnie i pan wykonał mi kominek z trzema szufladkami dla elfów i mieliśmy długie dyskusje pod tytułem jak, jakie wielkie są elfy i czy szuflady ze starych maszyn do szycia z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku z boczku takie pod Singerem będą akurat dobrymi miejscami i zapewniam pana, że gdzieś tam w Siodle Dolnym pod Szczecinem, gdyby pojawiły się trzy elfy w Polsce, mają swoje lokum, nie?
No i ten pani wymarzony kominek, który został przez internautów uznany za najpiękniejszy kominek, zwyciężył w konkursie Mam Kominek, zaowocował tym, że wróci pani do domu nowym, lśniącym, czerwonym samochodem.
Ja zrobiłam kominek, a państwo, którzy głosowali na niego, to wszyscy państwo dla mnie wygrali to auto i ja jeżdżąc tym autem właśnie tak je będę postrzegała. Z wielką wdzięcznością i jak gdyby y, wdzięcznością ogromną.